Mamy rozwiązać bardzo prostą nierówność kwadratową niezupełną. X do kwadratu minus dziewięć jest większe od zera. Przedstawiam dwa typowe i bardzo proste rozwiązania. W pierwszym przekształcamy nierówność w taki sposób, czyli dodajemy dziewięć do obu stron. No i teraz mamy obie strony nierówności większe lub równe zero. Ta dziewiątka to oczywiście liczba ostro większa od zera. W każdym razie nie ma tutaj nigdzie liczby ujemnej, co pozwala mi na spierwiastkowanie obu stron tej nierówności, co prowadzi mnie do nierówności równoważnej. Po prawej stronie będzie oczywiście pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy, a po lewej stronie, uwaga, przed chwileczką korzystaliśmy z tego w zadaniu dwudziestym szóstym, pierwiastek z x do kwadratu to wartość bezwzględna x. Dostaliśmy następującą nierówność. Moduł x jest większy od trzech. Możemy bardzo łatwo tę nierówność zinterpretować za pomocą osi liczbowej. Mamy tutaj odległość x od zera, która jest większa od trzech. Skoro tak, to odchodzimy na trzy jednostki od zera w lewo i w prawo. Dostaniemy minus trzy i trzy. I teraz uwaga, nasz x może być w odległości większej niż trzy, czyli w samej trójce być nie może. Chodzi o odległość od zera, ale może być dowolnie daleko. Stąd mamy taki przedział. Jest to przedział liczb większych od, od trójki. No ale z drugiej strony x w samej minus trójce oczywiście być nie może, ale może być dowolnie daleko z lewej strony, co daje drugi przedział, przedział liczb mniejszych od minus trzech. W rozwiązaniu oczywiście uwzględniamy sumę tych dwóch przedziałów. Przedziały są otwarte. W drugim rozwiązaniu po prostu rozwiążemy w typowy sposób taką oto nierówność kwadratową. Typowe rozwiązanie przebiega w trzech etapach. Po pierwsze wyznaczamy miejsca zerowe odpowiedniej funkcji kwadratowej. Po drugie szkicujemy wykres tej funkcji, a po trzecie odczytujemy wprost z rysunku, z wykresu, zbiór rozwiązań nierówności. Miejsca zerowe dostaniemy natychmiast, jak rozłożymy ten dwumian kwadratowy na czynniki. Korzystamy z wiadomego wzoru skróconego mnożenia. W miejsce p mamy tutaj x, a w miejsce d, tej drugiej liczby, mamy oczywiście trójkę. Mamy przecież dziewięć jako trzy do kwadratu. To nam daje w pierwszym nawiasie x minus trzy, a w drugim x plus trzy.
Teraz miejsca zerowe wynikają wprost z tych czynników. To są liczby, które podstawione w miejsce x zerują poszczególne czynniki. Zatem będą to liczby trzy i minus trzy. To teraz naszkicujmy wykres. Tutaj mamy parabolę, która ma ramiona skierowane do góry. Parabola jest uśmiechnięta. Współczynnik a przy x do kwadratu ma wartość jeden, czyli jest dodatni. Oto ta parabola, która przebija oś x-ów w miejscach zerowych. Pomyślmy teraz o tym wykresie jak o wykresie temperatury. Do godziny minus trzeciej temperatura była dodatnia, między minus trzecią a trzecią mieliśmy mróz. Po godzinie trzeciej znowu temperatura była dodatnia. My szukamy temperatury, no właśnie, dodatniej. No i widać, że to będzie do godziny minus trzeciej, ale oczywiście bez minus trzeciej, gdzie mieliśmy temperaturę zero. No i potem od godziny trzeciej dalej w prawo również była temperatura dodatnia. Stąd w rozwiązaniu podajemy sumę dwóch przedziałów otwartych.